To na pewno pierwsze mecze są ciężkie dla, myślę, i jednej, i drugiej strony. No, Mielec miał, że tak powiem, nie że to szczęście, ale nie popełnił tylu błędów, co my w pierwszym secie, bo niestety z taką liczbą błędów to nieważne, z jakim zespołem byśmy grały, po prostu się nie da wygrywać. Na szczęście już od drugiego seta po interwencji trenera i trochę też naszej interwencji naszej głowy już gdzieś to wyglądało tak, jak powinno wyglądać. No myślę, że na pewno dla kibiców to było fajne widowisko, a też trzeba pochwalić tutaj Mielec, że nie odpuszczały żadnej piłki w obronie. Było ciężko się dobić do pomarańczowego pola. No i to skutkuje tym, że było 32-30. Trzeba się cieszyć, że po prostu na naszą korzyść, bo gdzieś wytrzymałyśmy, miałyśmy te przysłowiowe, no dobra, też nie mogę tego powiedzieć, miałyśmy zimniejszą głowę. O.
Bardzo falowałyśmy w tym meczu. Pierwszego seta, nie wiem, troszeczkę na śpiąco. Zrobiliśmy też bardzo dużo własnych błędów, bo z tego co pamiętam to około 12, więc jak na jeden set to jest naprawdę dużo, tak naprawdę połowa seta to była oddana tak o, dla przeciwnika, więc niewiele dziewczyny z Mielca musiały dołożyć, żeby tego pierwszego wygrać z taką dużą przewagą. Te dwa następne sety wyszłyśmy bardzo nakręcone i pełne wiary. Wiedziałyśmy też, że nasz poziom jest o wiele wyższy niż ten, co prezentowałyśmy w pierwszym secie, więc tak naprawdę grałyśmy dopiero na swoim poziomie w tych dwóch setach. Trzeci set, znaczy ostatni, czwarty set, myślę, że zabrakło już może takiej mocy. Myślałyśmy, że trochę łatwiej nam będzie wygrać to spotkanie 3-1. Dziewczyny z Mielca też zaczęły bardzo dużo punktować i tak naprawdę ciężko było je zatrzymać. Atakująca robiła bardzo dużo punktów tak naprawdę w końcowe linie i to tak naprawdę były piłki nie do obrony. Chociaż się cieszymy, że ten ostatni set zapewnił kibicom dużo emocji. Zresztą i kibice mieli te emocje i my na boisku mieliśmy te emocje. A co do meczów z Beniaminkiem, to rzeczywiście jakby jest to też taka podwójna presja, bo wiadomo, że z takim składem musimy wygrywać i to tak naprawdę gładko 3-0. Ciężkie też są w ogóle pierwsze spotkania w nowym klubie, w nowym sezonie i tak naprawdę trzeba wejść w ten rytm meczowy i myślę, że musimy gdzieś tam znaleźć, tak jak to trener powiedział, taki game flow, czyli taki swój rytm meczowy i myślę, że jak go znajdziemy, to będziemy już, nie będziemy tak falować, nie będziemy grać dobrze, potem o wiele gorzej, więc myślę, że jest to do zrobienia i nadal mamy szansę, żeby zająć dobre miejsce w tabeli.
Ja jestem dumna ze swojego zespołu i uważam, że właśnie pierwszy i czwarty set to były takie sety, które pokazały, że możemy naprawdę dobrze, na dobrym poziomie grać siatkówkę i powalczyć z tymi dużo lepszymi od nas zespołami. No i nas to cieszy, nas to bardzo cieszy, że to jest drugi mecz w sezonie i wiadomo, że gdzieś tam się jeszcze dogrywamy i rozkręcamy.
I po prostu mam nadzieję, że to będzie owocować gdzieś z meczu na mecz. Oczywiście, że tak. Nie, nie załamujemy się. Teraz mamy przeciwnika, z którym na pewno będziemy walczyć i powalczymy. No i też będziemy chciały z tego meczu wyciągnąć 3 punkty, a jeżeli nie 3, to chociaż 2. No i tak, ale to gdzieś tam myślę, że to jest dobre dla nas, że po prostu teraz te pierwsze dwa mecze no to były z trudniejszym przeciwnikiem.